Siemanko, z tej strony Koliz, witam was w kolejnym odcineczku z serii M P G. I pani Janina coś tu odpierdziela. Co pani Janina tu robi?
Cześć, Jaruś, kurki karmię!
Tak, ziarnami. To jest, pani Janino, zaprawiane zboże to jest.
A co to? Zaprawione? O, rzecz cholera bita!
No nie mogę, nie wytrzymam, widzowie. Witam was w kolejnym odcinku.
Abym narobiła, by, by kury zdechły, no, kopytami się nakryły.
No to niech pani... Niech pani Janina się przywita z widzami.
O, dzień dobry widzowie.
No, widzowie, dzisiaj co? Mamy trochę roboty z panią Janiną. Nie ma, że tak powiem, srania po krzaczorach. Yy, trzeba zasuwać.
Co ty gadasz, co będziemy robili?
Yy, pani Janino, będziemy prasować. Yy, no siano trzeba zebrać, trawę trzeba zebrać. Poczeka pani Janina, ja tutaj tylko bym podczepiła, bo pani Janina będzie prasować, dobra?
A to, to ja, to ja, jo, ja dobra, kurę przyja... Ja pie...
Nie, one ten.
Biedna, to ci to prawie rosół by był już, Sara.
Nie, spokojnie, one, one tam się wyliżą.
Dobrze, dobrze, że Massey Ferguson to ma duży prześwit.
Bo ja podczepię tu.
Podczepić?
A, podczepi pani tu wałeczek to. Teraz tak, ja muszę sprawdzić, czy ona działa w ogóle, bo... Działa, będzie chodzić, tylko sprawdzę.
O, ho, ho. Jaruś, ale to może na ten dolny zaczep, bo to, to coś tak do góry za...
Ło!
Matko boska, jaki ty silny chłop.
Nie, to to dobrze. To, to jak ja to by inaczej? Ojejku, co to się widzowie odpieprza tu, no.
Kurde, to trzeba na...
Lepiej było na dolny, ale no dobra, już trudno.
Weno to wyłącz, wyłącz, ja spróbuję tutaj, może zobaczę, podejdzie.
Nie podejdzie, nie, nie, nie.
Uuu,
Dobra, tak będzie pani Janina robić, będzie dobrze. Teraz tylko jeszcze przyczepę trzeba zaczepić, tą co mamy.
się małe kurwie.
Widzowie, tą przyczepę podczepiamy, będziemy zasuwać. Tylko teraz tak.
To cofaj.
Pytanie jest, gdzie ja widły zostawiłem?
Cofaj.
Nie tą, nie tą.
A którą?
Tą na belę tutaj, bo ja od razu będę zbierał, tylko... Oto jest pytanie, widzowie. Gdzie są widły?
Widły te do gnoju.
Tak. Gdzieś były kiedyś. Przecież niedawno jeszcze nimi się robiło.
No ja jeszcze niedawno kurom podkarmiałam.
No, gdzież tu... O, tu są!
O, tu są, tu są. Tu są.
Tu są! Gdzie?
Tu.
Nie takie, to co do tura mi potrzebne.
A, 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 a.
Już ja je mam tu, dobra. Dobra, trzeba je zaczepić. Co tam pani Janina robi tym szpadelkiem?
A, będę tam kwiatki przesadzała, może wezmę na pole, to sobie paprotki jako.
Znaczy teraz to tam nie ma czasu na, na te. Na kwiatuszki.
Ale to, ale paprotki jako bym sobie te wykopała, Jaruś.
Dobra, dobra. Widzowie, za niedługo żniwa. Myślę, że już jakoś już w kolejnych odcinkach. No wiecie, już nie będę wam nagrywał tutaj tego oczekiwania na to, ale żniwa. Co pani Janina robi tutaj?
Nie no, bym wzięła se na pole, no. Czekaj, podczepię.
Dobra.
Dobra. Dobra, ciach. Jedziemy, pani Nino, wsiada pani Nino do Maseja.
Czekaj, czekaj, Jaruś.
Jedziemy na pole. Widzowie, na żniwa dorobię burty do tej przyczepy, także nie martwcie się. Do tej przyczepy będą dorobione burty, bo... Nie wiem, czy podłogi też nie zrobię, bo ona jest strasznie, zobaczcie, zaniedbana. Więc będzie remont tej przyczepy. Co pani Nino, mądra jest? Mądra, no.
Obornika przyniosłem.
Pani Janino, no... Już ja się nawet nie denerwuję. Dobra, wsiada do Maseja, jedziemy na pole. Dawać. Pani Janino!
Już idę.
Za mną! Za mną! Wsiada do Maseja i za mną.
Mogę pierwsza?
Jedziemy. Nie, bo pani Nino nie wie gdzie. Ja będę jechał pierwszy.
Jarusia, tu jaka belka w środku siedzi w tym, w tej, w tej sipmie.
Tam to się dorobi i będzie dobrze, bo tu i tak po sianokosach jest. Dobra, cyk widzowie, biegi włączamy i ciach. Nic nie jedzie, wyjeżdża pani na śmiało, nic nie jedzie.
No jadę, jadę, ale M F coś muli.
Oj, on nie muli, on nie muli, on dobrze jedzie. Widzowie, będzie trzeba widzowie tego ciągnika poszukać.
Muli.
Może jak się uda, to na żniwa jeszcze go kupimy. Chciałbym go jeszcze przed...
A co byś kupał?
Ciągnik przed żniwami bym chciał kupić, ale nie wiem, czy to się jeszcze uda. Podejrzewam, że uda się, poszukam.
John Deere'a? A weź kupimy, Jarek, tego John Deere'a takiego, co ma Heniek.
No, na pewno mnie stać na takiego, no. Dobra, pani Janino.
A może ja pójdę do jego pożyczę, to nam się przyda, będzie szybciej grabić.
Pani Janino, raz, dwa, tu trzeba po, po ten, pobylować.
A może bym pożyczyła od Heniutka prasę?
Nic nie trzeba pożyczać od Heniutka. Od Heniutka już nigdy w życiu nic nie pożyczę. Znaczy, pani Janina też nie pożyczy.
Ja pożyczę.
Bo później problemy mia- miały być.
Czemu?
Dobra, ciach.
Nie będzie, to czy on mnie lubi.
Sipma idzie jak trzeba, widzowie. Sipma jedzie. Się nie zatrzymuje. O, cyk. Będzie Bela, będzie Bela. Kurde bele, będzie, będzie Bela, zobaczcie.
Jarek, ja...
O.
Ja nie wiem, czy ona dobrze zbita.
Dobrze zbita, panie Janino, dobrze jest. Bo tu jeszcze trochę się działo, no ja... Jakby pamiętam, że tu trochę...
Ja, ja nie wiem, czy ja za mało gazu nie dawałam.
Widzowie, prasa chodzi, to ja musiałem na chwilę cięcie zrobić, żeby tu poustawiać, ale chodzi, teraz będzie dobrze.
Ta, bo kamień wpadł, cholera.
No i jest, jest okej, dobra, cyk, ja odpalam Ursusa, gdzieś sobie tutaj stanę, tak żeby nie przeszkadzać, a żeby móc sobie te belki już ładować. Powolutku, tak mniej więcej na wprost, żeby było. Ciężko będzie tak.
Ale widać, że na łąkę nawóz sypany, bo dobrze daje.
Znaczy ona by, nie była dawno koszona, pani Janino, ona była naprawdę, to takie kurde...
Dobrze daje, Jarek, dobrze daje.
Aż kwiatki rosły, przekwitła, ale... Dobrze.
Ale ci powiem, siano luks. Na sałatkę będę brała nawet.
No, będą krowy jedli. Nawet pani Janina będzie jadła.
Na sałatkę będę brała.
Widzicie widzowie, ja to wiem co w dzierżawę wziąć.
Tutaj ogólnie jak tutaj zbierzemy belę, widzowie, to ja, bo to łąkę mamy jedno do sprasowania, ja będę jechał na jeszcze jedną łąkę, ona nie jest nawet jeszcze tam z, zgrabiona, bo ona jest pod lasem. I tam wam powiem, że ona jeszcze się nie nadawała z rana, ale myślę, że teraz po południu już śmiało można tam, wiecie, ją zgrabić i wieczorkiem byśmy ją sprasowali z panią Janiną też. A na razie póki jest czas, póki jest tutaj dobrze, to będziemy sobie, widzowie, tutaj te belki ładować stąd. O, Ursusikowi się podnosi.
Jaruś, ja ci powiem, ja ci powiem, że te bele to w tempie ekspres.
Ekspres, ekspres! Jak tutaj pani Janino, no tu dużo nie trzeba. Kurde, jak on chodzi. Widzicie, widzowie, tu by się przydał obciążnik tego Ursusa. On i tak ma, widzowie, obciążnik w kołach. A widzicie, co się dzieje. No te bele... O skur... O ja... Jasny gwint. Czekajcie, ja ją położę sobie. Ja sobie ją inaczej po prostu złapię.
Oj, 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 oj.
Już tak w miarę na wprost. No i trzeba delikatnie po prostu jechać, żeby on się nie podnosił, żeby nim nie szarpać. I on... O, zobaczcie, i teraz on normalnie bez problemu daje radę. Tu mi pani Janina musi sprasować to.
Już ja jadę na ten, tylko muszę belkę kolejno wydupcyć.
Dobra, cyk, pas spięty. I luks. Tu już kolejna belka?
No kurde, Jarek, to, to będzie cała przyczepa z tej łąki.
Kurde! Luks. Znaczy mi ogólnie to, to, to będzie w ogóle na siano. Te belki to raczej doschowam do stodoły, bo one dobrze przyschnięte. Ale tam z tej jednej łąki, z tej drugiej, to będzie trzeba chyba owinąć, pani No ja pożyczę owijarkę. I w następnym odcinku prawdopodobnie, widzowie...
Nie, to ja od Henka pożyczę.
Nie, w następnym... Od Henka, tak. Już pani raz od Henka pożyczyła. Prawdopodobnie w następnym odcinku będziemy sobie to owijać, widzowie. Zobaczymy jeszcze, jak to będzie. Może chyba, że będzie na, się nadawać na siano, to sobie pochowam to do stodoły. Jeszcze miejsce w stodole mam. Ale zobaczymy, jak po tych żniwach będzie, bo... Planuję, widzowie, na żniwa, żeby przyjechali mi silos yy, zamontowali. Taki, wiecie, na zboże, bo ja nie...
Na zboże.
Tak, na zboże. Chcę kupić silos, bo tak przemyślałem, że ja...
Jarek, cholera, paliwa zabrakło.
No nie.
Ej, jak Boga kocham.
No to ładnie, no to pani, no trzeba zapierdzielać po paliwo jak tak.
Ej, pa paliwa nie ma, po, poważnie ledwo klapę żem zamknęła.
Po kanister. No to po...
Czekaj, ja, za, ja zadzwonię, może jakiś sąsiad ma.
Nie, nie dzwoni, u nas jest paliwo.
Ale w kanistrę.
No widzowie, no zabrakło ten. Musi być w kanistrze, ja zaraz pójdę ogarnę. Czeka pani Janina, ja zaraz ja przyniosę. Tylko załaduję tą belkę.
Czekaj. To czekaj, ja do, do sąsiada jakiego zadzwonię.
Nie dzwoni do sąsiada, bo żaden nie pomoże tobie.
Czemu?
On się dziwi jeszcze czemu, ja tam się wcale nie dziwię.
No weź no.
Jak ta już pani nie słyszała, co jakie mówią ludzie, co ludzie mówią na wiosce?
Że ja Boża.
Ta, że Boża, bandytka.
O, to kto tak gada?
Każdy. W sklepie każdy gada tak.
Ta. Ta.
Wszędzie tak gadają, na, na band- że bandytka. Ja tam się wcale nie dziwię, że tak gadają.
Ta.
Dobra, ja idę po ten, po kanister z paliwem.
Ta.
Zaraz będę.
Dobra.
Widzowie, już żeśmy napełnili. Zobacz pani, czy teraz załapie, czy tam kurde on się zapowietrzył, czy co.
Z- Może się zapowietrzył trochę, ale parę razy pociągnę to za kluczyk i pójdzie.
Mm.
To weź na pych, popchnij.
Ta, na pych ciągnik, ja z belarką go popchnę, no. O, poszedł, dobra.
O, pali! Pali, dobra, cholera, to już ja jadę.
Dobra, ogień. To ogień. Już tylko dwa przejazdy, widzowie, ja tu te belki pozbieram. Jadę później na gospę. I co? I będzie trzeba wziąć zgrabiareczkę tą naszą lichą. Będzie trzeba co? No.
To Jaruś, jakby będziesz chciała, to ja tu dokończę. Ja pojadę od razu grabić, najwyżej od Henka później się pożyczy.
Nie, ja pojadę po gra... O kurde. Ja akurat pojadę po grabie. Ojejku, z tymi... Z tym Ursusem nie mogę, nie wytrzymuję już po prostu z tym Ursusem, widzowie.
A to co, będziesz to, będziesz, będziesz jechał na tą łąkę, co, co tam Henka sprzętem robiliśmy?
Jeżeli do, do tura, to naprawdę. Nie, nie tam. Nie tam, na tą taką malutką będę jechał.
A, a to ja nawet nie wiem gdzie.
No, <laughs> także no właśnie. No właśnie, pani nawet nie wie gdzie, bo... Bo ten, bo przecież pani nawet tam nie widziała tej łąki jeszcze. Ja nie pokazywałem.
Aha. No ale ja mam, ja mam, ja mam dużo roboty w chałupie.
Bo ja tam sam jeździłem. No tak, no tam pani Ina coś porobi. Ja zajadę tylko wtedy.
No ja belę będę rozładowywać.
Jak pani Ina będzie belę rozładowywać, jak ja będę jechał sześćdziesiątką grabić. Bo dzisiaj ciepło jest, to ja wolę skorzystać, nie będę się w tej kabinie dusił.
Aha. Ja jadę zboże siać.
No to będzie pani Ina zboże siać. Ciekawe gdzie, jak ma pani na pole do siania zboża, no to będzie <laughs> siać.
Aha, czyli widzę. Dobra. Wiesz, ja ostatnio właśnie się widzów pytałam.
No.
To mi kazali się przeprowadzić od ciebie.
Tak? A gdzie?
No. Sobie kupić w ogóle dom i gospodarkę mieć swoją i żeby na ciebie, że tak powiem, ee, jajka kłaść, o.
Pani Janino, mi nie chodzi o to. Pani Janina może umie mieszkać ile chce. Tylko po prostu, ja mam dość problemów.
O nie! Ja już nie chcę!
Ja mam dość tego, że co pani Janina nie odpieprzy, to do mnie przy, przyjeżdża policja, każdy...
Nie, ja się, ja się w tym momencie zatrzymuję, ja się w tym momencie zatrzymuję i się do ciebie wracam, bo już nie mam na ciebie sił. I teraz słuchaj mnie.
No?
Zatrzymaj się, wyjdź i porozmawiajmy jak chłopy.
Jak chłopy, tak? <laughs>
E, zapi- zapinasz gardę czy lać się bez?
Pani Janina chłop? No to jeżeli pani Janina chce w ten sposób rozwiązywać sytuację.
Dobra, trzymaj gardę, ja ci zaraz pokażę, gdzie raki zimują.
Aha, no dobrze, no to wali pani Janina, proszę bardzo. Jeżeli taka jest mocna, to okej.
Tak? Ale dobra, powiedz mi, żeby nie było, że później nie dość, że ułomnego bije, to jeszcze i bezbronnego.
Ja powiem pani Janinie tak, ja
Podnieś gardę, żeby było fair.
powiem tyle, ja nie mam problemu, żeby pani Janina u mnie mieszkała, ale mam dość tego, że co chwilę pani Janina odpieprza i ja za to ponoszę konsekwencje.
Ja mam problem, ja mam problem.
Że do mnie przyjeżdża i policja, i Heniek, i każdy się do mnie przyczepia.
Eee,
Mam dość po prostu tego.
dobrze, słuchaj, ja ci powiem, jeżeli chcesz, ja ci powiem ostatnio, w ogóle jaką ja ankietę dla, dla widzów napisałam i co oni mi powiedzieli na ciebie.
No, ciekawy jestem, co?
Ja napisałam tak, że tak sobie rozmyślam i dochodzę do konsensusu. Jeśli my z Jarusiem to się dobrze dogadujemy na tej kolonii, ja tak energicznie staram się w najszybszym tempie zarobić jakieś pieniądze, jak nie policjantka, to zakonnica. Ale chyba nie ma takiego ciśnienia wyprowadzać się od Jarka. Widzę, że on mnie potrzebuje na swoim gospodarstwie, bo bez mnie to nie da rady na gospie.
No.
Eee, zaraz jakieś kłopoty będzie miał, albo go policja zaaresztuje, albo coś. Co myślicie, zbierać dalej na swoje gospodarstwo, czy zostać z niedołężnym, przybitym Jarusiem? I teraz ci powiem tak.
Ja powiem tak!
Powiem ci tak, były cztery odpowiedzi w tej ankiecie. Zostań z Jarkiem, bo on nie domaga wejście. Druga opcja, zostań, bo Jarek przybity lekko i nie da rady. Trzecia opcja, Jarek będzie płakał. I czwarta opcja, weź się wyprowadź proco stara, bo on nie wytrzymie z tobą. Powiedzieć ci, jakie były procenty?
No?
osiemdziesiąt jeden procent było, wiesz na co?
Na co?
Zostań z Jarkiem, bo on nie domaga beście.
A.
A wiesz, wiesz ile było na zostań, bo Jarek przybity lekko?
No?
Trzy. A wiesz ile, że będziesz płakał?
Uhu. Ile?
Cztery. A wiesz na to, żebym się wyprowadziła, bo nie wytrzymuje ze mną?
Ile?
Dwanaście.
Ja wytrzymuję, tylko po prostu
I koniec. I, i krótka piłka jest to, bo teraz.
mam dosyć tego, że ja za wszystko muszę odpowiadać.
Ja ci powiem, Jaruś, tak, ja ci pieniędzów trochę już odłożyłem. Tu na lewo, tam na prawo. I ja ci powiem tak. Ja z tobą wytrzymywała już raczej nie będę.
No! No niech się obrazi jeszcze. O!
Eee, i wiesz, stój! Powiem ci jeszcze jedno.
Słucham.
Stój! Stój!
No słucham.
Ej, ja już rozmawiałam z sąsiadami i oni dla mnie tu szukają w ogóle działki i gospodarstwa i nawet y, maszyny będę kupowała swoje i jeszcze ci powiem jedno, będę miała więcej dzierżawy jak ty.
No! Na pewno.
I dobra, i idę, w- idę w kłótni. Ja się już chcę pożegnać z widzami, bo więcej e, dzisiaj nie wyjdę, będę spała.
Dobrze, niech pani idzie spać.
Do widzenia widzowie, Jarek e, się zachował dziś jak drań.
No, jak drań. Widzowie, chyba mnie rozumiecie, o co mi chodzi. No, sorry, jak wy byście się czuli, jakby u was pani Nina mieszkała i co chwilę byście mieli przez nią problemy. Ja nie mam problemu, że pani Nina mieszkała. No co ona odpieprza. No idiotka. Sorry, że tak powiedziałem widzowie, ale no, normalny człowiek tak nie robi, że jedzie komuś przez pole, no. Ciekawe, czy jak będzie mieć te swoje gospodarstwo, czy będzie tak yy, pozwalać, żeby ktoś jeździł przez pole. No, ciekawe. I po prostu, no, ja nie mam problemu, że pani Nina mieszkała, mi przecież pomaga i tak dalej, więc ja jestem zadowolony, ale po prostu, no, mnie to denerwuje, że ja muszę za wszystko odpowiadać. Dobra, ja te bele na razie tutaj zostawię, tę przyczepę. Z belami tutaj gdzieś odczepię. Yy, ona nie powinna polecieć, dobra. Przyczepimy teraz zgrabiarkę, ona tutaj stoi. Dobra, ciach, pani Nina pewnie w chałupie jest. Zobaczymy, czy siedzi w salonie, czy poszła gdzieś. Nie widzę w salonie, pewnie w kuchni tutaj. Albo w kiblu. Dobra, to ja... To ja ten, poczepiam zgrabiarkę, jedziemy tam na tą tamtą łąkę, tą malutką taką. Dawno tam nie byliśmy, widzowie, ją trzeba zgrabić. Eee, no bo... No co, no. Tam mówię wam, rano byłem, to te siano, znaczy ta trawa ogólnie się nie nadawała, no tak troszkę, wiecie, mokra. Tutaj przyjechałem, to do domu, pies, do domu raz! No, to tak za bardzo się nie nadawało. Teraz tutaj myślę, że już o tej porze, to zresztą sprawdzimy, zajedziemy, to sprawdzimy, ale wydaje mi się, że już będzie gotowe bez problemu. Będzie można to grabić i no jak pograbię, to jak widzę pa z pani na... No, pokłóciłem się z pani Niną, widzowie. E, więc... E, więc co, przyjadę sobie pograbię to i przyjadę sam sobie prasować. Dzisiaj wieczorem to sprasuję i będzie kurde spokój. Będzie wszystko ogarnięte, także nie ma co się... Nie ma co się stresować, nie mamy tych łąk aż tyle, żebym ja nie wyrobił się czasowo. No ostatnie sianokosy, później żniwa. Kurde, nie mogę się tych żniw doczekać. Będzie na pewno luksusowo. Dobra, tutaj mamy tą łąkę, trawa pokoszona. Tu była też dosyć duża trawa, także na pewno będzie co, będzie co grabić. Nie wiem, czy ta zgrabiarka nasza da radę, bo ona też trochę już nie domaga, tak. A co tu się?
Co tu? Eee, stop! Stop, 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 stop! Ty, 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 gościu! Nie pomyliło ci się coś?
O, a, a co tam?
A co, co tam? Moją łąkę zgrabiasz, ty, cwaniaczku, ty! O, po, po, popieprzyło ci się coś?
Jak to? Jak pana?
No.
Ale pa, pana oka tutaj?
No już nie udawaj głupiego, co chciałeś ukraść? Trawę?
Ty, a nie, to mi się, pa- panie, to...
Dzwonię po policję.
Ja to, nie, no to panie, no gdzie na policję? No to ja przepraszam, to, to najwy, najwyraźniej mi się pomyliło.
Jak ci się mogło pomylić, jak tu jedna łąka jest w okolicy tylko? Tu nie ma drugiej łąki.
Ale to naj... Ja jechałem i mi się widocznie pomyliło.
A to gdzie masz łąkę w takim razie?
Zakręty.
Gdzie ty masz łąkę?
Tutaj.
Tak, tutaj, ci się mogło pomylić. Zesrać ci się.
Nie, to może paliki źle ustawili na miedzy, dlatego.
Tu nie ma żadnych palików, tu jest cała moja łąka. Tu co skoszone, to jest moja łąka. Mam na to wszystko papiery.
Ale to może tu jakoś źle paliki ustawiliśmy, bo ja myślałem, że tutaj moje kawałek jest. Bo tutaj jakby moje jest tutaj, że jakby też kawałek i może źle paliki.
Tu nie jest...
Ja myślałem, że może to moje...
Gościu!
a to-
Nie wymyślaj mi tu. Co, żeś chciał trawy ukraść?
Nie, no bo... Nie! Bo ja... Nie no, ja pomagam po prostu na gospodarstwie i może źle mi wytłumaczyli.
No, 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 źle ci wytłumaczyli. Słuchaj, albo dajesz pięćset złotych, albo dzwonię po policję.
Proszę pana, się dogadamy.
No dobra, no to dawaj.
Jak pan tam się wabi? E, Jak pan ma na imię?
Co pan powiedział? Się wabi?
No jak pan, jak pan ma pan... Nie, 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 ja to... Ja to tak przyzwyczaiłem, bo ja mam dużo piesków w domu. Ja mam takie duże pieski.
Jarosław się nazywam.
Pieski mam takie ciłałki.
Jarosław.
No, a to, to dzień dobry.
Dzień dobry panu.
Ja mam, ja mam nazwisko Bogumił.
Bogumił?
Tak.
Nazwisko czy imię?
Imię.
Bogumił? Nie. U, Bogumiła to wiem, a Bogumił?
Ja mam Bogumił.
Mnie to nie interesuje, jak pan masz na imię. Gdzieś pan przyjechał na moją łąkę.
Proszę pana, ja mam, ja mam Boże nazwisko, ja naprawdę nie, nie ten, nie tu nic na nie...
I to jeszcze takim kurde gruzem?
Ale proszę pana, naprawdę na nic złego tu nie robiłem, bo ja, ja pomagam tutaj dla... A proszę wyjść, proszę pana, bo to nie jest mój ciągnik, tak?
Kurde. Przy, przyjechał.
No ale proszę pana, nie popychać ciągnika, tak?
Przy...
Proszę pana.
Widzowie, przyjechał, zobaczcie.
Proszę pana, proszę pana, proszę nie popychać.
<laughs>
Dobrze? Niech stoi.
Nagrywam pańską twarz.
Niech stoi tu, gdzie stał, proszę pana.
Proszę pana, nagrywam pańską twarz, niech pan stanie koło Zetora, będę to wszystko nagrywał.
No dobrze, tylko niech nie daje pan tego na...
Widzowie, robię, widzowie, oczywiście robię zdjęcia.
Niech pan, niech pan tego nie daje na policję.
Yy, teraz tak, proszę pana, daje pan pięćset złotych albo dzwonię w tym momencie, proszę pana, po policję, bo ja sobie na to nie pozwolę, żeby pan na moim polu robił.
Proszę pana, proszę, proszę pana, ja nie daję rady, bo ja jestem na dorobku.
A mnie to interesuje, że pan jesteś na dorobku.
Proszę, proszę pana, ja mam psy na utrzymaniu, no, ciłałki mam.
Albo pan dajesz pieniądze, albo dzwonimy.
Proszę pana, widzi pan, że ja w ogóle nawet nie jestem nawet swoim ciągnikiem, no.
Człowieku, mnie to nie interesuje. Nie będę tu z tobą dyskutował. Albo dajesz pieniądze, albo dzwonię po policję i koniec.
Pro, proszę pana, no mi się łąki pomyliły.
Dobra, dzwonię po policję.
Nie no, proszę pana, proszę nie dzwonić do policji.
Ja nie pozwolę na to! Żebym tu dzisiaj przyjechał, to by jutro już by nie było trawy.
Ale to, a możemy się też dogadać, ja tu bym panu nawet pomógł to, bo widzę, że pan ma taką gorszą zgrabiarkę, ona słabo wygrabia, to już ja, ja nawet panu pomogę zgrabić tą łąkę, no.
Ale człowieku... Pomożesz zgrabić, żebym ja tu nie przyjechał, to by to już było zwinięte.
Proszę pana, no to ja, ja po, ja, ja, proszę pana, ja po, proszę pana, ja pomogę zgrabić.
Do widzenia, ja, ja tu dzwonię po policję. Ja dzwonię po policję. Daj, poczekajcie. dziewięć dziewięć siedem. O nie! Stój!
Proszę pana, ja tu pomogę panu dograbić, obiecuję i to bezpłatnie.
To dojeżdżaj tu do końca i zakręć tu, poczekaj, masz tu stanąć.
No dobra, no.
Polamy, widzowie. E! Ucieka! Ucieka, widzowie! Ucieka, gonimy go! Gdzie on pojechał? Jest tu! Mam go! O kurde, przypieprzyłem mu w ten, zgrabiarkę. Jest tutaj! Stój! Stój! Stój, człowieku!
Proszę pana, pan dokonał wypadku, ja zadzwonię na policję.
Stój! No nie, no nie, no nie! No kurde, tego też nie było, pościg za ciągnikiem i to jeszcze sześćdziesiątką. Stój, człowieku! Kurde, ja nie wiem, czy go sześćdziesiątką, widzowie, dogonię. Spróbuję go jakoś zepchać do rowu. Spróbuję go zepchać do rowu i będę za nim jechał. Którym spróbuję to jakoś ogarnąć? Kurde! Czekajcie, widzowie, spróbuję go nacelować na drzewo, żeby walnął w drzewo. Spróbuję, żeby on przypieprzył drzewo. O! Udało się! Wysiadaj!
Proszę pana, co pan zrobił? Co pan zrobił?
Wysiadaj!
Proszę pana, Zetor mi nie działa.
Dawaj hajs, dawaj hajs! Oddawaj hajs!
Proszę pana, pan popsuł Zetora.
Chciałeś ukraść mi trawę!
To nie jest mój Zetor, ja jestem na dorobku.
No i mnie to nie interesuje! O, coś nie odpala!
Proszę pana, niech pan mi, niech pan mi odpali prędko tego Zetora.
Dobra, wysiadaj, człowieku. Ile masz pieniędzy przy sobie?
Proszę pana, mam dwieście złotych.
Dawaj dwieście złotych.
Mam dwadzieścia.
Dawaj dwieście.
Nie dam, bo nie mam.
Dawaj ten portfel. Kurde, co, ile ty masz?
Proszę, proszę pana.
O. O proszę, trzysta złotych, dobra. Dziękuję. Wysiadaj stąd! Wysiadaj! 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 Będę... Wysiadaj! Wysiadaj! Wysiadaj!
Dzwoni po policję! Dziejusiu! O, przepraszam cię. <laughs> Wysiadaj nie po moim polu!
Proszę pana, niech pan mi da spokój już.
Wysiadaj!
Proszę pana.
Dobra, czekaj, widzowie, spróbuję go chapnąć za łeb. Czekajcie. Spróbuję dogo- dogonić i chapnę go za łeb. Dobra, mam go!
O, o.
Ach.
Proszę pana, co pan wyprawia? Proszę, mogłem stracić głowę.
Idioto! To jest moje pole!
Mogłem stracić głowę.
Dobra, widzowie, rzuciłem mu tam portfel przy tym, przy tym jego zetorze. Zabrałem mu trzysta złotych. Jedziemy na łąkę. Dobra, jedziemy na łąkę. Ja pierdzielę, co to za potłuczony człowiek? Już się przestraszyłem, że Ursusa mi ukradnie. O kurde, ale przypał. Widzowie, żebym ja tu nie przyjechał, podejrzewałem, że to by łąka była zwinięta. To trzeba jakieś kamery w takim razie rozłożyć. Tam mu się łąki pomyliły, nie mogły mu się, widzowie, łąki pomylić, bo tu w okolicy nie ma żadnych innych łąk. Więc nie mogło mu się tu nic pomylić. Więc to akurat, zobaczcie, dobrze, że nadjechałem, nie? Dobrze, że nadjechałem, bo kurde, bym miał po trawie. Akurat z tego, z tej łąki dużo trawy będzie, bo tu dobrze porosło. Tu w cieniu trochę to... Zaraz czekajcie, ja sprawdzę, czy to się nadaje do grabienia. Tu właśnie w tym cieniu mi chodziło. O, tu już suchutkie. Można grabić jeszcze tu na górce. Można, kurde, już suchutkę. Więc można bez problemu grabić. Dobra, widzowie, ja to grabię, niezła akcja się wydarzyła. Powiem wam, no dziwna sytuacja, ale dobrze, że nadjechaliśmy akurat jak ten chłop tutaj był. Także trzymajcie się, widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie.